W dzisiejszym odcinku gramy mecz e, w FIFA World Cup Tournament, tryb profesjonal, mecz jednej ósmej finału Chorwacja-Niemcy. A więc za chwilkę zagramy mecz, zagramy za chwilkę mecz i teraz składy są już pokazane na ekranie. A teraz Kovacic, podanie do Modricia, Luka Modric, Mario Pasalic, Papa Pasalic, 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 Pasalic. Dobra, spokojnie, spokojnie, Pasalic. Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric. Aj, Kimmich zatrzymał Modricia. I teraz Lovren, Dejan Lovren, podanie do Modricia, Luka Modric, Luka Modric. Aj, strata i teraz Kimmich, Joshua Kimmich. Joshua Kimmich. <clears throat> Kimmich, podanie do Gündogana, Gündogan, Sané, Kimmich. Raum, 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 Raum. Raum. I teraz Modric, Luka Modric. Luka Modric, Andrej Kramaric, Andrej Kramaric, aj, niepotrzebnie ten skill move był wykonywany, ale teraz Gündogan, Hoffman, Hoffman, podanie do Wernera, Timo Werner i teraz, aj, Hoffman przyjmuje piłkę i teraz Gündogan, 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 Gündogan i teraz Perisic, Pasalic, Mario Pasalic, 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 a i Raum zatrzymuje Pasalicia. No i teraz Sané, Sané podaje do Rauma, Raum, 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 Raum. I teraz Sané, Sané, Lovren. I Raum strzela, ale teraz Perisic, Modric, Luka Modric, Luka Modric, aj Modric. I jest rzut wolny, no jaki rzut wolny, no nie wierzę, no. I teraz, aby to <clears throat> najgorszy rzut, rzut wolny może być taki właśnie, że nad murem taki przerzut piłki, ale <clears throat> może paść z tego bramka. I teraz Brozović, Marcelo Brozović, Brozović. Ma Marcelo Brozović, Brozović, Marcelo Brozović, Brozović. Brozović, podanie do Perisicia, Pe Pasalic, a to jest Pasalic, Pasalic. Strzał i gol, Mario Pasalic. czterdziesta piąta chyba minuta meczu i gol Mario Pasalicia. I Niemcy są w rozsypce. <clears throat> Niemcy teraz muszą strzelić bramkę, żeby awansować. Nawet żeby zremisować. I teraz Hoffman. <clears throat> I koniec pierwszej połowy meczu, a więc na razie jest, jest prowadzenie Chorwacji. Ale czy tak się utrzyma do końca meczu, to zaraz zobaczymy. Właśnie takich sytuacji musi Chorwacja szukać. I teraz Müller. Gündogan, Gündogan i teraz Müller, Müller, Thomas Müller.
<clears throat> Teraz Kimmich, Joshua Kimmich i teraz Lovren, Dejan Lovren, Lovren, Gvardiol, wybicie piłki, teraz Lovren, podanie do Modricia, Modric, Luka Modric, Pasalic, Mario Pasalic, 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 Mario Pasalic, podanie, aj, Pasalic i jeszcze jest <clears throat> out dla Chorwacji. Juranović, Josip Juranović, Pasalic, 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 Juranović, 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 Modric, Luka Modric, Modric, aj, Kimmich przejmuje piłkę i teraz Mirer, Sané, <clears throat> podanie do Timo Wernera, Timo Werner, Werner i teraz Lovren, Kovacic, podanie do Juranovicia i Kimmich przejmuje, Kimmich, Joshua Kimmich i teraz Josip Juranović i teraz Pasalic, Pasalic, podanie do Kramaricia, Kramaric, <clears throat> Pasalic, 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 aj, Modric! Nie ma bramki, Syle zatrzymał już ten strzał. I teraz Pasalic. I... A, nie ma! Modric! <clears throat> Modric! Luka Modric! Luka Modric! Luka Modric! Luka Modric! Aj! I Chorwacja ma jeszcze piłkę, Juranović! Kovacic! Kramaric! Modric! Luka Modric! Aj! Broni to Manuel Neuer! <clears throat> I teraz jest rzut rożny. Modric! Pasalic! Mario Pasalic! Pasalic! Podanie do Modricia, Luka Modric! Luka Modric! Aj, Raum zatrzymuje Lukę Modricia. <clears throat> I teraz, czy Niemcy zdążą jeszcze strzelić bramkę? Raum. <clears throat> I będzie out i jest osiemdziesiąta dziewiąta minuta meczu. Out dla Chorwacji. Pasalic. Juranović. Josip Juranović. Pasalic. Modric, Luka Modric. Luka Modric. <clears throat> I Raum. I zaraz będzie koniec meczu. Sané. Sané. I koniec meczu. Chorwacja w, w ćwierćfinale Mistrzostw Świata. Niemcy wy, wy, wyeliminowani na etapie ćwierćfinału. A więc za chwilę zobaczymy. <clears throat> Tak. Posiadanie piłki pięćdziesiąt siedem procent Chorwacja, czterdzieści trzy procent Niemcy. Faule jeden zero dla Chorwacji, strzały trzy jeden, trzy dwa i jeden jeden, a więc continue. I teraz przechodzimy do meczu, w którym zmierzy się Chorwacja z Brazylią.
A więc teraz mecz będzie grany z Brazylią. A więc teraz gramy mecz z Brazylią o półfinał Mistrzostw Świata. <clears throat> Czy będzie półfinał i teraz yy, Brazylia i Chorwacja. Kto z nich awansuje? Paszalić, Paszalić, Paszalić. Kovacic, Mateo Kovacic. Podanie do Paszalicia, Paszalić, Paszalić. Paszalić, Paszalić. Kovacic, Kovacic! Nie ma bramki! Broni to Alisson. <clears throat> A więc zobaczymy w dalszej fazie, czy będzie bramka. A teraz Mo Modric, Modric. I teraz Kramaric, Andrej Kramaric, Kramaric, podaje do Paszalicia, Paszalicia i Alex też przejmuje piłkę. I teraz Thiago Silva, podanie do Freda, Fred, Casemiro, Casemiro, Casemiro. I teraz Gabriel Jesus, Gabriel Jesus, Jesus, Jesus. Casemiro, Casemiro. Aj, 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 Lovren dostaje czerwoną kartkę i rzut karny będzie wykonywał Neymar. Livaković czy Neymar? Kto będzie w tym pojedynku górą? Aj, Neymar niestety trafia. I nie będzie kolejnego czystego konta Livakovicia, ale trzeba się skupić na strzelaniu bramek. Czyli Paszalić. Aj, Vinicius Junior. Casemiro, Vinicius Junior. I teraz Juranović <clears throat> będzie zaczynał z autu. Juranović, Kovacic. I teraz Paszalić, Brozović, Juranović. I teraz Paszalić, Juranović, Josip Juranović, Jula, Juranović, Juranović. I będzie out dla Chorwacji. <clears throat> A więc teraz tylko nikogo tu nie ma z Chorwacji. Juranović, Paszalić, Paszalić, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Thiago Silva, Alex Telles, Casemiro, <clears throat> Neymar, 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 Kovacic i teraz Brozović, Marcelo Brozović, Paszalić, Paszalić, Brozović, Kovacic i teraz Neymar, podanie do Neymara, Neymar, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior i teraz Vinicius Junior, Kovacic, Mateo Kovacic, Neymar, Neymar, wrzutka! Aj, Gabriel Jesus. Strzelcem bramki na dwa zero, kurczę. I teraz Kovacic, Modric, Luka Modric, Perisic, Pasalic, Pasalic, Mario Pasalic, Mario Pasalic, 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 a jest przerwa, jest dwa zero dla Brazylii.
A więc teraz ta połowa będzie bardzo, bardzo, bardzo decydująca. Rafinha podanie do Danilo, Danilo do Rafinhi, Rafinha. I teraz Neymar, Danilo, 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 wrzutka! I broni to Livaković, Livaković. <clears throat> Podanie do Juranowicza, Juranowicz, Paszalić. Mario Paszalić, Paszalić. Paszalić, Mario Paszalić, Paszalić. <clears throat> I teraz Paszalić biegnie z piłką, Paszalić, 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 Paszalić. I teraz Luka Modric. Paszalić! Strzał i strzał zablokowany, Marquinhos. Casemiro, <clears throat> Fred. Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius. I teraz Juranović. Kramarić, <clears throat> Kramarić, aj Fred. I teraz Kramarić, a nie, to jest, to jest ten, jak się nazywa, yy, Fred, Vinicius Junior, Fred i teraz Neymar. A więc gramy mecz. I teraz Kovacic, Modric, Luka Modric. Teraz podanie do Paszalicia, Paszalić, Mario Paszalić, Paszalić, Kovacic, Mateo Kovacic. I teraz zagranie Kramarić, Kramarić, Ivan Perisic, Ivan Perisic, Ivan Perisic. A i Marquinhos i Fred. Podanie do Danilo, Danilo, Rafinha, Rafinha i teraz Neymar, Neymar. I teraz Rafinha. Podanie do Neymara Juniora, Neymar, Neymar, Neymar. I Lovren wygarnął piłkę Neymarowi i teraz Brozović <clears throat> do Kramaricia, Kramarić, podanie do Paszalicia, Paszalić, Mario Paszalić, Mario Paszalić, podanie do Kramaricia, Kramarić, <clears throat> Telles, Thiago Silva, Fred. I teraz Casemiro, Casemiro, Kovacic, <clears throat> Vinicius Junior, Neymar Junior, Casemiro. No i <clears throat> dogrywka! Dogrywka, a więc zobaczymy, <clears throat> kto awansuje, czy może w dogrywce, czy może nie w dogrywce. I teraz Modric, Luka Modric podaje nie do Kovacicia i teraz Paszalić, Mario Paszalić. Podanie do Kovacicia, Kovacic, Mateo Kovacic, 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 Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric! Strzał zablokowany. dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu, jest rzut rożny i teraz Modric, podanie do Paszalicia, Mario Paszalić, Paszalić i teraz Modric, Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric, a i Marquinhos.
A i nie było tu rzutu karnego ani faulu na żadnym z zawodników. Ciekawe, Neymar, podanie do Viniciusa Juniora, Vinicius Junior. Jest przerwa w dogrywce, a więc zobaczymy, czy będą rzuty karne. Czy będą rzuty karne w ćwierćfinale FIFA World Cup. I teraz Gabriel Jesus, Neymar do Freda, Fred do Neymara, Neymar. Fred, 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 Fred i teraz Brekalo. <clears throat> Marquinhos, Neymar. Podanie do Antonego, Antony, Antony, Antony. Antony, Antony. <clears throat> Neymar. Podanie do Freda, Fred. Vinicius Junior. <clears throat> Juranović, Josip Juranović. Kovacic, Mateo Kovacic. Andrej Kramaric, Kramaric. <clears throat> Luka Modric. Luka Modric. Casemiro. <clears throat> I chyba będą rzuty karne. <clears throat> Ostatnie minuty i tak są rzuty karne, a więc <clears throat> czy Chorwacja awansuje po rzutach karnych? Zobaczymy. Brekalo, Josip Black, Brekalo, Brekalo, gol! jeden zero w rzutach karnych i teraz Antony, Antony czy Livaković? Dominik Livaković czy Antony? I aj, Antony trafia. <clears throat> A więc teraz Kramaric czy Alisson? Kramaric czy Alisson? Kramaric! Gol! <clears throat> dwa jeden w rzutach karnych. A więc teraz Jesus czy Livaković? Jesus czy Livaković? Gabriel Jesus trafia. <clears throat> A więc teraz Kramaric, Kovacic i gol. A więc teraz Neymar. Neymar czy Livaković? Neymar czy Livaković i Neymar trafia, i szkoda. A teraz Modric, Luka Modric, Luka Modric. Luka Modric i gol! cztery do trzech. I teraz Vinicius Junior czy Livaković? Livaković czy Vinicius Junior? Aj, <clears throat> Vinicius Junior. Perisic. A nie, to jest Pasalic, Pasalic, gol! <clears throat> Mario Pasalic. I teraz wszystko zależeć będzie od Livakovicia. Czy obroni ten strzał Casemiro? Livaković. Livaković, aj no, nie wierzę, <clears throat> że akurat zmienili stronę strzelania w tym momencie, w którym ja strzeliłem, zmieniłem stronę rzucania się na bramkę. No ale zobaczymy, czy teraz Livaković obroni strzał Freda. Fred czy Livaković? I Fred i Livaković broni, a więc Chorwacja w półfinale Mistrzostw Świata. <clears throat> Dominik Livaković. Dominik Livaković. I zobaczymy, <clears throat> czy będzie Mistrzostwo Świata, ale to na pewno nie w tym odcinku. I tak, to są strzelcy. <clears throat> Continue, a więc z kim Chorwacja zmierzy się w półfinale, a w, w, w półfinale z Holandią, a więc Argentyna odpada. A więc no zobaczymy, kto będzie lepszy w tym starciu. A więc na pewno będzie europejska drużyna mistrzem świata. A więc <clears throat> zobaczymy, kto będzie mistrzem świata.